Witam was! Nie wiem, co dalej powiedzieć, ale gram dzisiaj w Pokemony. Kontynuuję. O kurwa mać. Dobra. I na początku macie Charmeleona, czyli naszą Płomyczek. Pani Płomyczek oczywiście. Ember, Metal... O kurwa, wszyscy już widzieli. Ember, Metal Claw, Scratch i Mega Punch! I oczywiście... Mać. Sami tego chcieliście. Przynajmniej jeden z was chciał, ale dobra. Przyspieszenie i tak, już widzieli wszyscy. Emila nam ewoluowała. It's evolving. Ma takie ruchy. Ja walę, nie umiem wypowiedzieć. Nudzę się po prostu, jak ja to mówię. Nudzę się, więc nie będziemy tego mówić. To jest nudne. Kurwa, nie umiem nic zrobić. Wyłącz! Tanie masło mamy. Także ja tak sobie może zobaczyć. Mamy też wampira, który powinien się nazywać wampirka albo co, ale dobra. Tak, dlaczego nie było tak długo odcinka? Przeprowadzka i expiłem. Tyle wam powiem. Mamy Zaka, którego zdobyłem tutaj. Za chwilę wam pokażę gdzie. I już i tak cały mój team. O, i jeszcze Puszek, tak, sorry, Puszka nie widzieliście. Puszek, tak, Puszek jest w naszym teamie. A Drowsy, czekajcie, kurde, kurw. Drowsy został złapany w tym miejscu, tak, tutaj został złapany Drowsy. Tak, tutaj go osobiście złapałem, jak mi nie wierzycie, to mogę wam to pokazać. Nie to, fuck. To jest Route 11. A Route 11 to jest to. Raczej. No, macie Route 11, tego złapałem, ale <clears throat> tutaj w tym domku zobaczyłem coś. I przepraszam, że to robię. W Pokemonach możecie tak robić, ale w prawdziwym życiu nie. Tylko na chwilę odkła. Nie, w sumie nie potrzebujemy na razie, żyją, no. Oczywiście tutaj macie te Pokemony. Tak ewoluował, super, super. Tak, dałem ich do piekła. Nawet pana Pomidu dałem do piekła. I Furiat, czyli nasza furiatka, na chwilę wraca. <clears throat> Ale ona ciągle nie żyje, pamiętajcie o tym. Straciłem ją w odcinku piątym, pierdolona Misty. Tak. I teraz będziemy handlować zwłokami, niestety, tak. Jestem okropny. Ale będziemy handlować zwłokami.
Dostaliśmy Farfetch'ta. Co? Okej, nie umiem tego w ogóle wypowiedzieć, ale dobra. I mamy Farfetch'ta. Tak, handlowaliśmy zwłokami, ale nigdy tak nie róbcie w prawdziwym życiu. Nigdy. Proszę. Tylko zobaczę, który ma level. 17. Nice. Dobra, nice. O, nawet fajna... Nie, nie ma fajnych ataków. Ja pierdolę. Czekaj, bo on coś trzyma. Co trzymasz? A, dobra. Tak, nie umiem tego sprawdzić. Jestem debilem. Ale ludzie, jak to się mówi, bez pierdolenia robota czeka. Czas w końcu wejść i rozprawić się z całym SS Anna. Jak co to tam, wiecie, to tam jest lawa kuki, ale ja nie mam serw. No. Zamknijcie ryje. I dam wam trochę głos. Nie, czemu ja rozmawiam z tobą 500 razy. Dobra, pierwsza walka tutaj. Co mi dajesz? Growlithe. Dobra, już pip Growlithe chyba.
Jak to się zamykasz?
Nie wiem.
Otwórz te drzwi, otwórz okno, bo tu jest gorąco. Ja mam drzwi zamknięte, a w pokoju gorąco jak skurwysyn.
Spierdalaj. Nie, przegrzy. Co się stało? Co? Co się stało? Co się stało? Nie wiem, ale dobra. Oh fuck. Nie jest dobry pomysł. To niedobry pomysł. No dobra, to już prędzej. A tak. Ale nudzi trochę. Rozwadam ich wszystkich. Czekaj, byłem tu, teraz tu. Fuck, już tu byłem. Teraz, tym razem nie... A, tu jest chyba, no, leczenie. Super, super. <clears throat> O chuj, właśnie zostaliśmy zatruci. Sorry, że nic nie mówię, ale taki jestem już <clears throat> Kurwa. O kurwa. O kurwa. Jak to się stało? Czemu jestem dzisiaj taki obojętny i Puszek mi umiera? Znowu. No dobra, nie był jakiś wspaniały. Fajnie się go ekspiło. Spróbujemy zawalczyć z tym całym Farfetch'em. Nie po to... Kurwa. Ale nie, trochę chamstwo, trochę chamstwo. Nie, nie, zatruty Pokémon nie będzie walczyć. Chamstwo, szczerze chamstwo. Zara! Czekajcie, cięcie! Cięcie, cięcie po cięciu. Witam was z powrotem. O fuck, ja jestem zatruty. Musiałem sobie zrobić bułeczkę, tak, bo jeszcze nic nie jadłem dzisiaj. I zrobiłem sobie bułeczkę. Sorry, że będę żarna na nagraniu, ale... No człowiek musi jeść, no wybaczcie, no. Wybaczcie mi. Co tutaj jest? Tak, gram tyle czasu w tą grę. Już ponad... What? Tak, ja nigdy nie wiem, co się dzieje w tych grach. Nie wiem czemu. Puf, puf, okej. Oglądaliście Wróżkę Chrzestnych, to tam też był puf. Ha. Kurde, będzie znowu pełno walk. Nie, przecież Puszek nie żyje, nie mogę nim walczyć. Przecież Puszek nie żyje. Puszek nie żyje. Muszę go wymienić. Co ja robię? Przecież Puszek nie żyje, co ja robię? Czemu nawet mi to nie wzruszyło, że Puszek umarł? Nie wiem, bo Puszek jest od piątego odcinka, czyli ostatniego odcinka. U nas. Nie chcę zmienić. <clears throat> Więc tak bardzo mnie nie wzruszyło. A dzisiaj mogą być dwa odcinki jeszcze. Wieczorem może jeden wpaść, ale niczego nie obiecuję. Kolejna walka. Sorry, taki nieogarnięty w ogóle jestem. Nie wiem dlaczego.
Znowu walczę puszkiem. Dobra, za chwilę go zmienię. Już nie będzie walczył nigdy. Bo umrę. Czekajcie, znowu cięcie! Dobra, sorry, znów po cięciu. Musiałem mamie pomóc, wybaczcie. Ale chyba lepiej pomóc mamie niż... Znowu jestem zatruty. Człowieku, ulecz mnie. Nie, chyba że to puszek. Jak puszek to... A, dobra, jak puszek to walić. On już i tak nie żyje, więc... Dajmy tutaj. Tak. Dajmy tutaj tak. I tak. Puszek już i tak nie żyje, więc no. Walić wszystko. Team Rocket. To dobrze czy źle? Dobra bułeczka. Peczabery. Great Ball, nareszcie. Nie, jak dobrze wiem, to za chwilę będzie ta. Walka z Garym. Znaczy nie, z chujem, sorry. No kat, super, ale wasz kapitan dopiero mi da kat. Zawsze jestem ciekawy, skoro tutaj nigdy nie ma nocy, to jestem ciekawy. Kurde mać. Jestem szczerze ciekawy. Nie chcę zmieniać. Szczerze jestem ciekawy, o której ten prom wtedy wyrusza. Bo my wychodzimy i wtedy od razu on rusza. Dziwny. Podejrzany, podejrzany. Czemu walczę z wolnym Pokemonem? Charmeleonem. Co ja robię? Ja mówię wam, że ja dzisiaj jestem nieogarnięty. Ja wam to mówię. O Boże. No już się boję. Ale jest jeden plus. Za chwilę ewoluuje Charmeleon. No dobra, to tam lodoł. Ice! Tak, ice takie. Byłoby ciekawe.
O, dobra, opalamy się. Dobra. O, to nic nie robi, spoko. To jest już, no, Puszek i tak już nie żyje, więc... Kurde, chodzić już nie umiem. W tej grze. Sam. O, sam, a będzie, jak mówiłem, że tam w jednym komentarzu pod Clashem mówiłem, że będzie <clears throat> 28 sierpnia, czyli jakoś tak, po moich urodzinach od razu tak. No, nie od razu, bo 26 mam urodziny, więc jak chcecie, to możecie mi podać w komentarzu. Niestety 20... No, Snorlax to fajnie. Snorlaxa może będziemy mieli. Może. Już mam za dużo pamiętnych chwil z Goldie. Emila do walki. <clears throat> No Jezu, nie. Ten odcinek jest dzisiaj nie. Ten nieogarnięty, w ogóle nic nie wiem, co się dzieje. Puszek mi umarł, w ogóle nie wiem jak. Czemu znowu zmieniam. Tentakul też pada. Bo nie ma szans na przeżycie. Tu Bullet Seedem go zabić. Zapomniałem, że to robi gówno. Nie! Zostaw mnie. Nie walnij go, proszę. Nie walnij się, nie. Nie możesz być taka głupia, Emila. Proszę cię. Kurde, znowu to włączyłem. Gościu. Nie zabijaj mi Emilii. Dobrze, Emila, dobrze. Bij go, Emilo. Leżyj. Dobrze. Tak się rozpierpip ludzi. Nie zmieniamy. Emila na zawsze. Dobrze. Kryta daj. Fuck. Zostaw mnie. Jak zwykle nie mam żadnych antydotów, ani nic, żadnych potek. Pikacz. Nie zabijesz mi pani pomytek. W marzeniach, kurwa, w marzeniach.
Kurde! A ty czego chcesz? No ja mówię, ja chodzić nie mogę. Dobra, idziemy się uleczyć. Nie ma co, bo nie chcę znowu umrzeć. Już tak jedna śmierć mi wystarczy, która... Nie no, nie przejąłem się jakąś tą śmiercią, więc... Chciałem, żeby był Persjamem, ale dobra. Nie doczekał się tego, czy byłem tutaj. Tak, byłem tutaj. Tu? Tak, teraz tu. Kurde, nam chodzić nie umiem. Ratata. No, wyjaśniony. Pikacz też będzie wyjaśniony. No i proszę. A ja powiem wam tak, w miarach możliwości przejdę tę całą serię, całą, przeżyję choć jeden Pokémon. To zrobimy, to w miarę moich możliwości spróbujemy zrobić cały Pokédex, ale oczywiście bez tych, bez, kurde, Alakazama, Golema i tak dalej, bo one są z wymiany. Używam ognistego ruchu na ognisty Pokémonie. Jestem bardzo mądry. Znowu kurwa zmieniam mnie, ja pierdolę. Konita, Ponita. <clears throat> Nudy. Taki nudny odcinek dzisiaj, tak, wybaczcie. Odcinki z moim bratem są lepsze, więc na niego drze mordę i jest... Mój brat jest nieprzewidywalny, więc on może zrobić wszystko. Wybaczcie, że ja wam tego nie czytam, ale mi się po prostu nie chce. A to po prostu tak bardzo wyjebane. Czy wy... Dobra, jeszcze zagadamy do niej. Dobra, nic. Ale tu jest walka. Ja to wiem. Ja to wiem. Dobra. Niech będzie, że możemy iść walczyć. No się ma chuj. Chuj już? Nie. Był chuj? Tak, chuj, dobrze. Dobrze pamiętam. Boże, jakie gówno masz.
Tak, dzisiaj będzie trochę taki dłuższy odcinek. Odcineczku, można powiedzieć. Nie no dobra, zostańmy. Albo nie, dobra, jednak nie. Downie, co ty robisz? Lepiej nie zostawać na Wartortla. On znowu wodny ruch, to... Znowu używam tego gówna, ale tym razem to robi wielką... No i 5 razy jeszcze kryta dał. Dobrze, Emila. Dobrze, Emila jest najlepsza. Emila musi z nami zostać. Na całą serię. O, fuck. My przecież jesteśmy poison. Debilu, jakbyś czytał, to byś wiedział. Co ja dałem? W sumie to jest tylko... Fakt, czemu ja chcę runu? Ja nie chcę run! Może byśmy spróbowali. Kurde, spróbujmy. Pek. Spróbujmy. Tak, jestem downem, ale spróbujmy. Czy już nie może... Kurde. Dobrze, rozwalił go! Kryta jeszcze! Dobrze. Catch dinner. Zmieńmy lepiej. Prosta walka. Umieraj. Fuck. A dobra, umieraj. Z tego bed. Dziękuję ci bardzo, umarłeś. Cwel pokonany. Znaczy jaki cwel? Chuj! Boże, ja już go tyle razy nie widziałem. Tyle lat, kurde, tyle lat go nie widziałem. Witanie. Masz, uleczyłem cię. Nie widziałem, że jaka wita to Pokémon, ale dobra. Jesteśmy HM1, Cat i bardzo fajnie się cieszę. Ja się cieszę. Ja się cieszę, kto się nie cieszy. Tylko damy jeszcze pogrzeb temu Puszkowi, ale nie wiem, gdzie go dać, więc dam go na razie na cmentarz. No i patrzcie, no i odpływa. No i o której godzinie on odpływa? To zawsze jest ranek. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Na początku oczywiście idziemy <clears throat> oddać puszka do pokoju śmierci, niestety. Piekło, niebo, cmentarz. Jak idzie do cmentarza, trzeba wziąć jakiegoś Pokemona za niego. Teraz Pek mi się przyda. Bek w sumie, ale to jest kobieta, nie wiem, dlaczego ją tak nazwałem, ale dobra. Przydasz mi się.
Dobra. Dzisiaj chyba pokonamy tych przydupasów jego. Jego przydupasów pokonamy. Tutaj. Ham jeden. Kat! Damy mu kat. Skoro już go mamy, to miejmy go jak kat. Lir mi jest niepotrzebny. Jakbym go miała, on jest facetem, to ja bym dał mu na imię Donald, jakby ja bym go złapał osobiście. Ale osobiście go nie mam, więc... Idziemy pokonać jego przydupasów. Pyk. Pokonamy tylko jakby przydupasów i skończymy odcinek, bo... Dobra. Tak. O fuck! Nie! Nie! Ja nie chcę paść. Nie jestem najlepszym moim Pokemonem, który pokona Serge'a. Tak jakby jak nam padnie, to mam przesrane. Mamy przesrane. Ewidentnie, jak tam padnie pek. Będę musiał sobie zmienić tą nazwę, bo to jest bez sensu. To... Kurde, nie zobaczysz mnie. Ja do ciebie podejdę. Haj, co? Nie pozwolisz mi się spotkać z Gym Leaderem. Jesteś tego pewien? Tak będzie Explosion. Boję się. Explosion. Nie, super. Kurde, się strasznie boję. Bo to może być Explosion. Sonic. Zabij go. Zabij go! Ja pierdolę. Co jeszcze? Zmiana! Koniecznie. Co jeszcze? Co jeszcze? Oh, fuck. Magnemite, ja pierdolę. Powder, śpi, śpi, śpi. Śpi, kurwa. Zgiń. O kurwa. Dobra, powoli go będziemy musieli wykończyć. Śpi. Nie budź się, śpi dalej. Narkoza, kurwa. Narkoza. Kurwa, wstał. Nie. Traf go, traf. Piorun, traf. Jest. Dobrze. Dobra, czeka ostry trening przez Sergej. Ostry trening.
Najważniejsze to, że wszyscy przeżyli. Jakoś. O Boże. Dobra, kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj. Do widzenia. Pa.